Często pracując z Excelem mamy taki problem, że pracujemy na dosyć dużych tabelach i nie zawsze jest tak, że jesteśmy w stanie sobie jakoś ten obraz pomniejszyć. No i wtedy dochodzi do tego nieprzyjemnego wrażenia, że musimy sobie scrollować w górę i w dół, albo w lewo i w prawo, żeby znaleźć informacje albo coś edytować w jakichś komórkach. Jak sobie z tym poradzić? Dzisiaj bardzo prosty poradnik. Mamy taki case. Wyobraź sobie, że jesteś analitykiem sportowym, masz swojego zawodnika, masz jego ćwiczenia. No i teraz musisz sprawdzić, jak mu szło w kolejnych sekcjach treningowych, w kolejnych jednostkach treningowych. Mamy tabelę i nie jest ona sformatowana jako tabela, czasami będzie musiało to tak wyglądać, więc mamy to tylko jako zakres. No i teraz jeżeli scrollujemy, to znikają nam u góry nazwy kolumn. Jeżeli poskrolujemy w bok, to znikną nam dni, które są w pierwszej kolumnie po lewej stronie, nawet ćwiczenia. Jak sobie z tym poradzić? Wchodzimy w View, wchodzimy w Freeze Panes i tutaj będziemy mieli nasze opcje. View to chyba po polsku będzie swoją drogą widok, jeśli ktoś ma polskiego Excela. Wchodzimy w Freeze Panes, to ma taką charakterystyczną ikonkę. I teraz mamy tutaj trzy opcje. Mamy Freeze Panes, Freeze Top Row, Freeze First Column. Ja zacznę od Freeze Top Row, dlatego że to jest chyba taka najpopularniejsza opcja. Klikamy sobie ją bez względu na to, gdzie jesteśmy naszą zaznaczoną komórką, czyli tą taką z zieloną ramką. Scrollujemy i teraz zostaje nam u góry nasz nagłówek. I od razu zawsze wiemy, jak tak naprawdę nazywa się kolumna, którą edytujemy. Jest to o wiele łatwiejsze w korzystaniu. Teraz druga rzecz, którą chcieliśmy mieć, no to chcieliśmy mieć ten rozwiązany ten problem, że jak idziemy w prawo, to żebym wiedział, jaki jest dzień, jaka jest nazwa tego ćwiczenia. Znowu, jeżeli sobie dam Freeze Panes i teraz dajmy unfreeze, czyli dajmy do sytuacji wyjściowej, dam sobie Freeze First Column i teraz przejadę w prawo, no to widzisz, że mam zablokowane pierwszą kolumnę, czyli mam zablokowane cały czas datę tego, kiedy dana jednostka ćwiczeniowa się odbyła. Natomiast nie jest to rozwiązanie idealne. Idealnym rozwiązaniem, i znowu wróćmy do początku, jest rozwiązanie Freeze Panes, które zamraża Ci dokładnie to, co będziesz chciał. Czyli blokuje te komórki, te rzędy, te kolumny, które będziesz chciał. I tutaj ważne jest to, gdzie Twoja komórka, która jest zaznaczona, będzie. Bo jeżeli kliknę sobie ją tutaj, no to widzisz, że teraz, zresztą pokażę Ci to, jak dam sobie Freeze Panes, teraz widzisz, że pojawiła się taka linia delikatna tu i tu. Jak scrolluję w dół, to mam zostawiony pierwszy rząd. Jak scrolluję w bok, to mam zostawione tą komórkę. Dajmy sobie teraz unfreeze.
I teraz zrobimy to jeszcze raz i tym razem na przykład zablokujemy sobie tutaj. I teraz jeżeli dam Freeze Panes, to co zostanie zablokowane? Blokuje się nam tu i tu. Czyli blokują się nam pierwsze cztery rzędy i pierwsze trzy kolumny, tak? Jeżeli zjeżdżam, to widzisz, że te pierwsze trzy kolumny razem z tą, pierwsze trzy wiersze razem z tym pierwszym wierszem, czyli z nazwami kolumn nam się zablokowały i tak samo jeżeli scrolluję w bok. Ale jeżeli użyjemy tego poprawnie, czyli na przykład w naszym przypadku chcemy mieć tylko pierwszy rząd, bo tam są nazwy kolumn i chcemy mieć po prostu datę i exercise, no to blokujemy sobie to w tym miejscu, zablokowane zostanie to tutaj. Dajemy Freeze Panes. No i teraz jest naprawdę fajnie, bo mamy nazwy kolumn, nie mamy żadnych zbędnych danych, a z kolei jak sobie przeskrolujemy w bok, to widzimy, że ten exercise nam nie znika, on cały czas tutaj jest. Daj mi proszę znać, jaką kolejną opcję w Excelu mógłbym zrobić. Nie zapomnij o lajku i subskrypcji, a jeżeli chcesz więcej odcinków technicznych, to pamiętaj, że mam dedykowany kanał KajoData Tech prowadzony po angielsku, także podszkolisz się także z języka angielskiego. Zapraszam i dzięki. Widzimy się w następnym odcinku.